Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Karina. Kontynuujemy wspólne czytanie Andrzej Wójcikiewicz, Gołębica, rozdział dziewiąty. Kim teraz jestem? Spytała skrzydeł. Jesteś, jesteś tą, która odważyła się być inną, odpowiedziały. W czasie jednego z kolejnych samotnych lotów Ina poszybowała tak daleko na południe, że znalazła się nad brzegiem nieznanego sobie morza. Była to wyjątkowa wycieczka, gdyż gołębie są zawsze ostrzegane przed zbliżaniem się do morza. Tam są tak ogromne przestrzenie, że żaden gołąb nie wrócił jeszcze do gołębnika, jeśli stracił z oczu brzeg. Przestrzegali mama gołąb i tata gołąb. Morze to śmiertelne niebezpieczeństwo dla każdego gołębia, przestrzegała starszyzna stada. Ina poczuła znajomy niepokój podobny do tego, który odczuwała jeszcze niedawno przy zbliżaniu się do granic gołębnika. Kolejna granica, pomyślała. Wahała się, co ma robić. Jej gołębi instynkt zdecydowanie sugerował, aby zawrócić. Przez chwilę szybowała nad falami niedaleko brzegu. Potem wzbiła się tak wysoko, jak tylko mogła, obserwując niebieskość wody widzianej z tej wysokości, mieniące się w słońcu fale, po czym zawróciła. W tym momencie poczuła pod skrzydłami znajomy powiew. To znowu był ten jej specjalny wiatr, ta sama pieszczota, ten sam wzmagający się i osłabiający rytm podmuchów. Znowu jesteś, zagruchała z radością. Jestem dla ciebie, odpowiedział, delikatnie muskając jej pióra. Rozpostarła szeroko skrzydła i pozwoliła, aby silniejszy podmuch wzniósł ją w górę. Brzeg i morze złączyły się w zielono-niebieskie pasmo dwóch kolorów bez wyraźnie zauważalnej granicy. Ina cieszyła się jego obecnością, uwielbiała ten flirt. Uwielbiała być niesiona, dotykana przez prądy powietrza, które jej ofiarowywał. Przez chwilę miała wrażenie, że i on miał skrzydła, na których mogła się oprzeć i poszybować w przestrzeni. I nawet tańczyła, przez chwilę tańczyła w rytm melodii granej w jej piórach, starając się odpowiedzieć na każdy jego ruch. Był delikatną pieszczotą, którą czuła całą sobą. Jak mnie znalazłeś? Zagruchała. Jestem wszędzie, zawsze wiem, gdzie jesteś, odszumiał. Jesteś bardzo delikatny, nie znałam cię takiego. Poprzednim razem byłeś bardzo gwałtowny, huraganowy. Burze, huragany, zamiecie, zawieje to tylko różne oblicza mnie. Chcę, żebyś poznała inne, te najczulsze. Dlaczego teraz? Chcę ci pomóc przestać się bać. Nie boję się, jestem z tobą, odpowiedziała. Boisz się morza, drżysz. Szum fal dochodził z dołu i Ina zauważyła, że z wiatrem szybuje coraz dalej od brzegu. Zawahała się znowu. Jesteś bezpieczna, nie bój się, wyszeptał lekkim powiewem. Gdzie mnie prowadzisz? Spytała. Tam, gdzie sięgają twoje marzenia, odpowiedział. Skąd je znasz? Znam marzenia wszystkich ptaków. Dlaczego mnie wybrałeś? Tylko ty rozumiesz moje szumy, moje porywy. Tylko ty potrafisz ze mną gruchać, tańczyć i nie boisz się przestrzeni. Tylko to ty oddajesz mi pieszczoty, potrafisz się nimi cieszyć. Tylko tobie mogę pokazać swoje prawdziwe oblicza. Które z nich są prawdziwe? Te, które wybierasz. Wszystko, co robię, jest moim hołdem dla ciebie, moją przestrzenią, moją miłością.
I nie podobał się ten dialog. Delikatność wiatru. Pamiętała też jego gwałtowność i porywistość z poprzedniego fruwania, figury, które przyprawiały ją o zawrót głowy. Z tobą się nie boję, powtórzyła. Była już dość daleko od brzegu, ale widziała go wyraźnie. Czuła jednak, że wiatr chce jej pomóc poszybować o wiele dalej, przekroczyć kolejną granicę, usunąć kolejny lęk. Lęk gołębia przed przestrzenią morza. Czy mam pofrunąć z tobą w głąb morza? Spytała. Tak, zaszeptał. Stado, rodzice zawsze ostrzegali mnie przed morzem. Gołębie to nie mewy, ich teren jest na lądzie. Jeżeli polecę zbyt daleko, nie będę miała gdzie usiąść. Jeśli będę zmęczona. Drzewa w morzu nie rosną. Gruchasz tak, jakbyś miał, gruchasz tak, jakbyś miała tylko lewe skrzydło. Pamiętaj, masz je oba. Potrafisz szybować tak jak mewy, latać dalej niż jakikolwiek gołąb. Szumiał delikatnie, dotykając jej piór. Pomogę ci wspiąć się wyżej niż orły. Potrzebne jest tylko zaufanie. Nie wiem, zagruchała. Ufam ci, ale boję się. Lęk jest twoją decyzją, żeby go mieć. Zaufaj sobie, bo tylko tak możesz zbudować zaufanie. A jeżeli nie dolecę z powrotem? Ina ciągle miała opory. Teraz mówi twoja wyobraźnia. Ona może być bardzo zwodnicza. Tworzysz to, czego w ogóle nie ma. Nie boisz się morza, boisz się swojego wyobrażenia morza. Tak jakbym słyszała gruchanie skrzydeł, pomyślała Ina. Ciekawe, czy oni mają ze sobą jakieś kontakty. Zmień wyobrażenie, a zmienisz lęk. Wiatr szumiał dalej. Wyobraź sobie, że bezpiecznie wracasz tam, skąd wyleciałaś. Wtedy skrzydła pomogą ci dolecieć wszędzie tam, gdzie chcesz być. Ina wyobraziła sobie, że bezpiecznie wraca do gołębnika. Wyobraziła sobie stado, wyobraziła sobie, że odpoczywa po dalekiej podróży. Czuła lęk w dalszym ciągu, ale był on mniejszy. Teraz zdecyduj, czy chcesz sobie zaufać, zaszumiało w jej uszach. Czy chcesz przefrunąć kolejną granicę. Przez cały czas rozmowy wiatr z nadzwyczajną delikatnością dotykał jej piór, głaskał jej szyję, skrzydła, czasami wznosił się z nią w górę i pozwalał jej przez chwilę zaistnieć nieruchomo na szczycie swojego podmuchu. Potem, potem jak rękawiczką obejmował ją całą. Zawijał w siebie, pozwalając, aby czuła się całkowicie bezpieczna. Gdy zwiększał siłę i natężenie podmuchów w rytmie, który jednocześnie tworzyli i przeżywali. Ina poczuła nieodpartą chęć przekroczenia nowej granicy. Jeżeli istniał w niej jeszcze jakiś lęk morza, w tym momencie był prawie niewyczuwalny, bardziej oswojony. Skupiła się na przeżywaniu odbieranych uczuć, tak jakby gruchała ze swoim najdroższym gołębim kochankiem. Spojrzała w dół. Brzeg był jeszcze w zasięgu jej wzroki, wzroku, ale już bardzo daleko. Przez chwilę poczuła niepokój, ale zdecydowała, że jest bezpieczna.
Rozpostarła skrzydła i silny, lecz bardzo delikatny podmuch zaczął wynosić ją w górę coraz wyżej. Było to wspaniałe przeżywanie ciągłego, łagodnego wznoszenia. Jak kormoran z, z rozpostartymi skrzydłami zataczała coraz szersze kręgi. Bez wysiłku podnoszona przez kolejne podmuchy, kolejne zawirowania. Czuła, że wznosi się na wyżyny, których jeszcze nie doświadczyła w swoim gołębim życiu. Było to doświadczenie tak wyjątkowe, że przez jej ciało przeszedł dreszcz szczęścia. Zaczęła chłonąć nową przestrzeń, która się przed nią otwierała. Pomyśl o swoim lęku, szepnął wiatr. Ostrzeżenia rodziców i stada stały się odległe, nie istniały. Była tylko przyjemność szybowania na wysokościach dostępnych tylko dla orłów. Nie istniało zmęczenie, ponieważ prawie wcale nie musiała poruszać skrzydłami. Była pieszczona i podnoszona bez wysiłku ze swej strony. Poddawała się biernie, czując w sobie zwiększającą się z każdą chwilą przyjemność tej podróży w górę. Gdzie mnie zabierasz? Spytała. Myśl o swoim lęku, szepnął znowu. Już się nie boję. Pomyśl o swoim największym lęku. Na chwilę wpadł jej do głowy jastrząb, lecz teraz nie była w stanie bać się czegokolwiek, nawet tego. W trakcie wznoszenia wiatr przez cały czas pieszczotliwie dotykał każdego pióra na jej ciele, głaskał jej szyję, owiewał podmuchami ogon. Doświadczenie szczęścia było tak intensywne, że jastrząb w jej wyobraźni stał się niemal przyjaznym, kochającym gołębim, gołębie ptakiem. Pomimo ogromnej wysokości Ina czuła, że ciągle się wznosi. Podmuchy wiatru były rytmiczne i coraz mocniejsze. Stały się dla niej tancem wznoszenia, gdzie piękno i rytm nie mają już żadnych świadków. Pokonywała następną granicę. Granicę wysokości. Czuła swoje ruchy, czuła ruchy wiatru pod sobą i nad sobą, jak gdyby znajdowała się w przestrzeni, której granice nie istniały nawet w jej wyobraźni. Brała z wiatrem ślub odwiecznego tańca ptaka z naturą, z istotą jej istnienia. I był to ślub na zawsze. Nie wiedziała, jak jest wysoko i jak daleko. Pod nią była przestrzeń morza, nad nią bezchmurne niebo. Nie wiedziała, jak długo szybuje. Przestała myśleć o gołębniku, o stadzie, o przestrogach, o lękach. Wchłaniała całą sobą to, co jej oferował, co przeżywała i czego doświadczała. W pewnej chwili zdała sobie sprawę, że jej lot w górę zakończył się. Znieruchomiała, starając się wczuć w tę wysokość, zapamiętać to uczucie. Pomyśl o swoim największym lęku, wyszeptał znowu wiatr. Ina zdziwiła się, że w takiej chwili wiatr każe jej myśleć o lękach. Dlaczego? Spytała. Jeśli twój lęk będzie pamięcią twojej dumy i twojego szczęścia, przestanie być lękiem, stanie się twoją siłą, zaszumiał w odpowiedzi. Nie mam już lęków, odgruchała. W jej wyobraźni nie istniały ani jastrzębie, ani granice, ani samotność. Zamiast tego było poczucie spokoju, przestrzeni i własnej wyjątkowości. Zafascynowanie wysokością i przyjemnością wznoszenia. Mała Ina musi być ze mnie dumna, pomyślała i poczuła rozpierające jej skrzydła szczęście. Teraz już wiesz, co to jest prawdziwa przestrzeń, zaszumiał jej delikatnie w uszach. Zapamiętaj ten moment, on pomoże ci pokonać każdy lęk.
Ina zamknęła wyobraźnią w całej sobie wszystko, co przeżywała, każde uczucie, każdy obraz, każdy dźwięk. Wydawało się jej, że może tak trwać wiecznie, zawieszona gdzieś pomiędzy niebem a morską przestrzenią, choć zdawała sobie sprawę, że jej niezwykła podróż musi się kiedyś skończyć. Szum wiatru raz był blisko, to znów stawał się dalekim, melodyjnym dźwiękiem. <clears throat> Czuła tę wielką przestrzeń każdym piórem, każdą częścią siebie. Uświadomiła sobie, że jednoczy się z wiatrem, że jest częścią wszystkich wiatrów na świecie. W jednej chwili stała się morzem, każdą jego falą, każdą gołębią, każdą gołębicą i każdym ptakiem, który był szczęśliwy i który cierpiał, każdym kwiatem, który rozkwitał i który więdnął, każdą myślą, która była dobra i która była zła. Poczuła, że wszystko, co istnieje na ziemi i w gwiazdach, jest w niej i ona jest we wszystkim. Nagle zdała sobie sprawę, że tym, co łączy ptaki, zwierzęta, rośliny, wszystkie burze, wszystkie gwiazdy, jest przestrzeń, z którą teraz była. To było bezpieczeństwo i spokój w stopniu, którego dotychczas nie znała. Starała się zatrzymać to uczucie w sobie tak długo, jak to możliwe. Straciła poczucie czasu, który upłynął, poczucie, gdzie jest i co robi. W pewnym momencie zdała sobie sprawę, że napór wiatru na jej skrzydła łagodnieje i powoli zaczyna tracić wysokość. To jest koniec podróży w górę, pomyślała z żalem. Jej wzrok powoli zaczął nabierać ostrości. Znów zauważyła niebo, słońce, morze. Wyraźniej poczuła dotknięcia wiatru na piórach. Co to było? Co czułam? Tak właśnie czuje się miłość. To była prawdziwa przestrzeń, gdzie nie ma lęków, gdzie istnieje tylko zaufanie. Zaszumiał. Rozpoczął się lot w dół. Ina nie wiedziała, nie widziała brzegu, nie wiedziała, gdzie ma lecieć. Instynktownie skierowała się tam, gdzie wiatr popychał ją delikatnymi podmuchami. Wiedziała więc, że szybuje tam, gdzie trzeba. Bardzo lekko poruszała skrzydłami, aby utrzymać kierunek lotu. Wiedziała, że jest bardzo daleko od brzegu, bo nawet z tej wysokości nie był widoczny, ale nie przejmowała się odległością. Ważne było doświadczenie, które przeżyła. Poczuła się częścią wiatru i częścią całej przyrody. Przeżyła coś, co dla gołębich doznań wydawało się niedostępne. Przestała być samotną gołębicą szybującą nad nieznanymi obszarami, stała się ptakiem wszystkich ptaków, częścią tego, co łączy je wszystkie. Korzystając z wysokości, zaczęła być bardziej aktywna w powietrzu. Pozwalała się prowadzić i sama prowadziła. Pozwalała się przenikać i sama przenikała, raz szybując razem z wiatrem i pozwalając mu nieść się w dół z ogromną szybkością, aby za chwilę błyskawicznym zwrotem przeszyć go dziobem i znieruchomieć na chwilę w jego uścisku. Niezależnie jak mocne były teraz jego podmuchy, kontrolowała każdy swój ruch, poddawała się lub opierała, szybowała z nim lub przeciw niemu i ta wolność wyboru powodowała, że jej radość rosła z każdą chwilą tego lotu. Gdy chciała, miała wiatr pod sobą, pod skrzydłami i jak delfin zsuwała się z jego fali. Gdy czuła się zmęczona, odpoczywała, pozwalając, aby ją niósł na, powie- na powietrznej poduszce jak liść, który wiruje, podnosi się i opada wraz z lekkim podmuchem wiatru.
W innych momentach pozwalała, aby owinął się wokół niej, wchłonął ją w siebie, tworzył z nią figury i zawirowania przyprawiające o zawrót głowy. Była z nim i była nim. Kochała i czuła się kochana. W pewnej chwili dostrzegła zarysy brzegu. E, wiedziała już, gdzie jest, wiedziała, jak wrócić do gołębnika. Wiatr zaczął słabnąć, bała się, za, że za chwilę odleci i poczuła żal. Pragnęła, aby to trwało jeszcze. Czy odchodzisz? Spytała. Zawsze jestem z tobą, przy tobie, blisko ciebie, odpowiedział. Poczuła delikatną pieszczotę wokół szyi, jakby żegnając się, obejmował ją miłosnym pocałunkiem i wokół niej nastała całkowita cisza. Oddała ten pocałunek i spokojnie machając skrzydłami, skierowała się w kierunku brzegu. Koło niej fruwało kilka mew, pozdrowiła je machnięciem ogona i rozpoczęła podróż powrotną. Pomyślała o swoich lękach. Pojawiło się w niej tylko uczucie spokoju, szczęścia i dumy. Pomyślała o jastrzębiu. Poczuła w sobie moc wiatru. Poczuła wszystkie zapamiętane i zamknięte w piórach emocje szybowania nad morzem. Po raz kolejny stała się nową Iną. Kim teraz jestem? Spytała skrzydeł. Jesteś tą, która odważyła się być inną, odpowiedziały. Co mam dalej robić? Uczyć inne gołębie tego, co potrafisz. Dziękuję i do usłyszenia w rozdziale dziesiątym.